Po raz 28 już gmina Bełchatów nagrodziła najlepszych sportowców. Wyniki plebiscytu poznaliśmy w piątek podczas uroczystej gali w Gminnym Centrum Kultury w Zdzieszulicach Dolnych.
Już 18 raz byłem w kapitule przynajmniej gminy Bełchatów. Naprawdę powiem tak, że przysyłają ludzie różne kandydatury, ale staramy się zawsze wybierać tych najlepszych, bo to jest, jak mówię, plebiscyt na najlepszego sportowca gminy Bełchatów, a nie na najpopularniejszego i to trzeba rozróżnić.
Gmina Bełchatów jest tak naprawdę potęgą, jeśli chodzi o sport ludowy, o sport amatorski. I to dzisiaj mogliśmy przekonać się o tym w całej rozciągłości. Nasze wyniki na tle całego województwa są naprawdę bardzo dobre. Wyróżniamy się i w województwie, i wyróżniamy się w powiecie bełchatowskim. W powiecie rywalizujemy tak naprawdę jedynie z Zelowem i wspólnie z Zelowem budujemy potęgę powiatu bełchatowskiego na arenie województwa.
W kategorii szkół podstawowych zwyciężyła Aniela Lis z Kurnosa, w imieniu której nagrodę odebrała siostra Ida. Młodsza z sióstr wyprzedziła Dawida Grabowskiego z Domiechowic i Gabrielę Chmielewską także z Kurnosa. W kategorii szkół gimnazjalnych wygrała Ida Lis, wyprzedzając Konrada Karbownika z Domiechowic i Rafała Kałużnego również z Domiechowic. W sporcie wyczynowym zwycięzcą został natomiast Dawid Pauliński z Wólki Łękawskiej przed Karolem Stróżem z Kurnosa i Pauliną Stanisz z Zawadowa.
Trenuję już szósty rok w klubie LSKK Lityńskiej Bełchatów i moim takim największym życiowym osiągnięciem to jest 12. miejsce na Mistrzostwach Polski szosowych w Sobótce.
Musisz dużo trenować.
Co prawda to jest 6 dni w tygodniu, mniej więcej po 4-5 godzin, to no, bardzo dużo czasu. Po szkole to naprawdę nie ma czasu na lekcje, na nic. Trzeba się zapiąć sobie i do roboty.
Ale rozumiem, że lubisz to.
No tak, no jakbym tego nie robił, to ja bym tego nie robił. To po prostu to jest moje całe życie, jak na tą chwilę.
W sporcie masowym najlepszym okazał się Karol Ozga, wyprzedzając Sylwię Niemczyk i Marlenę Witkowską.
Zacząłem od piłki nożnej, później wiadomo, dochodziły te dyscypliny sportowe. Doszedł odważnik, parę lat już startuję na odważniku. Doszedł teraz kickboxing od 3 lat bodajże. Myślę, że sport jest bardzo ważny w życiu. Odgrywa dużą rolę i myślę, że
Pomaga.
bardzo pomaga, tak, że pomaga. Zaciąłem się znowu.
Nie, ale to dobrze. Proszę się przedstawić i proszę powiedzieć o tych dyscyplinach, które pan uprawia.
Mam na imię Karol Ozga, mieszkam w Zawadowie. O dyscyplinach, które startuję teraz? Startuję w odważniku. Odważnik waży 17,5 kg. Startowałem w tamtym roku w gminnych zawodach, powiatowych, wojewódzkich i byłem na ogólnopolskich zawodach. Pierwszy raz w roku miałem okazję. Bardzo fajna impreza, bardzo mi się podobało. Przede wszystkim otwarcie na takim starym rynku w Zamościu. Bardzo super było. Mam nadzieję, że w tym roku też pojadę i pokażę się z lepszej strony jeszcze.
Jeśli chodzi o sport w gminie Bełchatów, to oceniam bardzo dobrze z racji takiej, że w upływie ostatnich lat Jako Rada Gminy poczyniliśmy inwestycje dotyczące właśnie obiektów sportowych, rozbudowy nawet hali gimnastycznej w Łękawie, budowę boisk w Janowie, w Zawadowie. Co to wszystko właśnie przełożyło się na wyniki właśnie tutaj sportowe dzieci, młodzieży, osób starszych. Tak jak mówię, jest to, moim zdaniem jest to wszystko w bardzo dobrym kierunku idzie i oby tak dalej było.
Do tego sportu jest potrzebne zaangażowanie młodych i starszych ludzi, działaczy, ale są też potrzebne odpowiednie warunki. No i niestety finanse, bez tego już w dzisiejszym świecie nic się nie może udać. W gminie Bełchatów to wszystko funkcjonuje. Są młodzi i starsi ludzie zaangażowani, którzy chcą uprawiać sport. Są działacze, którzy poświęcają czas na to, żeby ten sport mógł się rozwijać. Są warunki, które stworzyliśmy wspólnie z Radą Gminy i są pieniądze, te, które są potrzebne, żeby można było jeździć na zawody, żeby można było w tych zawodach uczestniczyć. To wszystko w gminie Bełchatów jest, tak więc są też i wyniki. I za to bardzo serdecznie wszystkim, którzy się do tego przyczyniają, dziękuję.
W klasyfikacji drużynowej najlepszym ogniwem LZS została Łękawa przed Janowem i Zawadowem. Organizatorzy przygotowali także wyróżnienia dla działaczy, którzy aktywnie udzielali się w zeszłym roku. Zwycięzcom gratulujemy, a wszystkim sportowcom życzymy sukcesów w 2016 roku.